Sia, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's Fazbear Nights 2. Pod ostatnim odcinkiem dużo z was pisało, że chciałoby kontynuacji z tego, tak więc proszę bardzo. Taki jakby odskocznia od FNAFa anime, który ostatnio też zacząłem nagrywać. I mała też odskocznia od Backroomsów, bo w Backroomsach się dużo dzieje. Też nie tak, że chłopaki dopiero będą dostępni za kilka dni i odcinek się opóźni chociażby do środy, więc stwierdziłem, czemu by nie. Spróbuję przejść drugą noc, gdzie miałem problem ze zebraniem śmieci i przetrwaniem nocy. Jest. Nie wiem, co tutaj więcej dodać w tym wstępie. Po prostu gramy w grę, gdzie uciekam przed animatronikami, które chcą mnie chwycić za dupsko. Just simply is that. Cholerna noc druga. To kurna jest o wiele cięższe niż dosłownie fnaf 2. Pick up 10 pieces of trash. No kurna no. Gdzie to się w ogóle respi, że... Znaczy no zawsze się respi to tutaj, ale kurna to się tak respi, kurna ciulowo. Dobra, już mam dwa, nieważne. Od razu obrobię tutaj scenę. Porozglądam się jak najszybciej tylko mogę w tych okolicach tutaj, bo oni schodzą ze sceny gdzieś tak pierwsza w nocy. Tutaj zebrałem już co najmniej 3 albo 4 śmieci. Ważne jest to, by zebrać wszystkie. Mieć to z głowy. Razem przeszukam całe te tutaj okolice, jak tylko mogę. Postaram się nie skusić tej nocy. O, bo animatroniki zeszły już ze sceny. Pisaliście mi też w komentarzach, że mogę się kryć w szafkach. Aż chcę to przetestować, czy jest... O kurde. W takich małych szafkach w sumie jestem chudy, więc wszędzie się zmieszczę praktycznie, teoretycznie. Dobra, czy oni już zeszli ze sceny? To i Chica tylko. O, wy se jaja robicie, że ona od razu będzie mnie gonić! Jezu Chryste, ale to jest głośne! Zapomniałem, kurwa, o tym! Fuck off! Chica! Widziałem tu śmieć, ale nie mogę się zatrzymać, bo oczywiście mnie tutaj kolega albo koleżanka złapie. Nie wiem, kto już mnie gonił, czy to był Toy Bonnie, czy Toy Chica. Tam widziałem śmieć w drodze. Kurwa mać. Dobra, to zwiedzę na chwilę obecną tą okolicę tutaj. O, śmieć. Kozak? Nie wiem, ile to już śmieci. Toaleta czysta.
Druga toaleta. Czysta, nie ma tu nic. Gdy uciekałem, były tu śmieci. O! <laughs> O kurwa mać! Obsrane gnoje, kurna. Dobra, to był Toy Bonnie i Toy Chica. Chciałem mnie złapać za dupsko jednocześnie. Kozak, double trouble. Daj mi tego śmiecia. Nie mogę wziąć tego śmiecia. Przydałoby się, żebym nakręcił marionetkę, nie? Ale nie mogę wyglądać. Ej, Chica. Wyglądasz tak niecodziennie trochę. Pozwolisz mi nakręcić marionetkę, nie? Dzięki. Marionetka nakręcona. To chcę jakoś wziąć, tylko... Nie wiem, kurna, nie mogę tego podnieść. Muszę się pospieszyć przed 6 AM z tymi wszystkimi śmiećmi. Tutaj widziałem jeden, jak uciekałem. Siorb? No i chyba ostatni śmieć mi został przy moim biurze. Nie, to nie wszystko. Gdzieś jeszcze jakiś się ostał. Kurwa, oni tu idą. Dobra, muszę wziąć... Przejść inną drogą. Ważne, że jestem... Kto? Toy Bonnie, okej. Nie sądziłem, że on jest taki szybki. <laughs> Dobra, jeden. Szybko robimy scooping tutaj. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Kurna, sześć dopiero. Jeszcze cztery śmieci gdzieś mi zostały i one już zeszły ze sceny zapewne. To może tą okolicę jakoś przegapiam. No ta latarka trochę gówno daje. Wy widzicie więcej, bo ja trochę to rozjaśnię w postprocesie. Ale ja widzę mniej. Więc może już gdzieś zauważyliście jakiś śmieć, który przegapiłem. Przydałoby się w tej grze wyglądać zza rogów. Ktoś już zszedł. Oczywiście, że ona. Oczywiście, że ona biegnie po moje dupsko. Dobra, nie. Otwieraj to.
Szafka! Uuu, kurna, Chica, uspokój dupę! Jezu Chryste! Kurna, wiem, że ludzie nas shipują, ale kurna, nie aż tak ostro! Man! 7, 8. Jak się obsrałem, że to u mnie już. Tego nie mogę. O, dobra, 9. Gdzieś ostatni śmieć jest. Kurde, pytanie, gdzie on może być? Tutaj tej okolicy chyba nie zwiedziłem, ale to jest kinda risky, żebym tędy szedł. Bo tutaj słyszę chyba Chica albo kogoś innego. Tak, to jest kurna toy Chica! Toy Chica! Otwieraj te drzwi! O, szafka, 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 szafka. I... O, koleżanko, czemu jesteś taka kurna nachalna tej nocy? What the fuck, man? Chill! Nie wiesz, co to jest kurna chill? Przez chwilę myślałem, że widzę tutaj śmieć. O, mam wszystko. Dobra, tylko teraz przetrwać. Tylko teraz przetrwać tej nocy. Pamiętać o marionetce. Stać bardziej na rogu. Jakby co, to po prostu spierdzielam jak tylko mogę, najszybciej jak tylko potrafię. O, tam se Chica przebiegła, widziałem ją. Kurna mać. Im dalej w nocy, tym o wiele ciężej. Też muszę zważać na te drzwi tutaj. Ktoś się powoli do mnie zbliża. W ogóle czemu tego się zamknąć nie da? Czemu nikt nie zadbał o bramę do mojego biura? 4:50. Jezu, ktoś jest blisko marionetki. Ale mam wszystkie śmieci. Ciekawe, jaki będzie kolejny quest i czy będę w stanie przejść trzecią noc. Obstawiam, że nie. Obstawiam, że będzie bardzo ciężko. Uważam, że one tutaj teraz nie łażą. One najczęściej łażą w okolicy obok marionetki i tamtym korytarzem. No i szósta rano. Druga noc, kurna, po ilu próbach udało mi się przejść drugą noc?
Kozak. Co teraz będę musiał zrobić? Pozmiatać podłogę? Noc trzecia. Nice. Nice. Locate your MGMT office. Unlock the MGMT office. Czym jest MGAT? Locate your MGAT key? Czym jest MGAT? Management? No tak najbardziej kojarzę to. Oj, obstawiam, że tej trzeciej nocy Mangle się obudzi. Ewentualnie ona po prostu jest tutaj propem. I oby była propem. Niezbyt mi się chce bawić z tymże fajnym osobnikiem. A gdzie jest ten klucz? To jest pytanie. Gdzie on może leżeć? Na pewno nie będzie leżał na żadnych typowych tych stacjach od grania. Prawdopodobnie będzie to jakiś stół albo mój office. Przydałoby się, żebym podbiegł do mojego ofisu. Czy ktoś już się obudził? Szybki rekonesans? Dobra, sprint. I'm sneaky. The fuck? Boniacz? What the fuck? Teraz mam do czynienia z old animatronami? Kurwa! Management Office, dobra. Pytanie, gdzie jest Management Office? Gdzie ja znajdę klucz do Management Office? Nie gadaj, że ja będę miał do czynienia ze wszystkimi teraz. Tam Bonnie łazi. Czy oni? Oni śpią na scenie. O, to jest to, dobra. Czyli przypuszczam, że mam w tej nocy do czynienia jedynie z old animatronami. To tylko pytanie, gdzie się ten klucz może znajdywać. Jak znowu nie zdążę do 6 rano, to będę miał do czynienia z tym Shadow Freddym. Co to kurna bać było? A, dobra. O! Ja pierdolę! Kurwa, jak się obsrałem! Dobra, ważne, że oni się nie budzą. Tutaj mam trochę pola wolnego do łażenia. Gdzie to może być?
Bonnie tutaj łazi. Nie zwiedziłem. Nie żyje. Albo żyje? O! Mangle jednak się obudziła! Koks. Unlock the management office key. Znaczy locate the management office key and unlock the door. Tylko kurwa, gdzie ten klucz może się znajdować? To jest kurna jedna wielka pierdzielona niewiadoma. To może leżeć wszędzie, nawet na dywanie, pod dywanem, w domu twojej sąsiadki. Kurna. Tutaj przy Mangle tego nie ma. Że to się respi tam, gdzie się respią niektóre, nie respiły niektóre śmieci. Nie wiem, mają standardowy punkt. O! Nieważne, mam locate key for management office i unlock that. Muszę teraz uważać na Mangle, Chikę, Bonniego i Freddy się chyba jeszcze nie obudził. A będę w stanie tutaj dobiec. Dobra. Otworzone. Teraz tylko przetrwać. Okej, kolega se przeszedł kulturalnie obok mnie. He's minding his own business. Dobra, teraz jedynie kampić się tutaj. To jest jedyna najlepsza strategia, jaka może być. Akurat miałem szczęście z tym kluczem, że się zrespił. Czyli one mają standardowe punkty takie typowego respienia się, jak te śmieci na przykład. 10 dokładnie punktów respienia się. Mógłbym przeczekać całą noc w szafce, ale muszę dbać właśnie o tą marionetkę, więc trochę tak słabo. Dobra, Boniacz sobie tamtędy przeszedł. Kolego! Co? Jak? Some animatronics will randomly check lockers. Teraz mi to mówisz, kolego. Fuck off i teraz szukanie tego klucza na nowo. 10 punktów, które muszę przeszukać. Gdzie to może się zrespić? Man. Tutaj nie. Dobra, mam. Tak jak mówiłem, 10 randomowych punktów, w których się respi ten klucz. Otworzyć ten office i po prostu trzymać się swojego. Ewentualnie mogę tutaj siedzieć, tylko kurde, to nie będzie miało zbytnio sensu ze względu na to, że nie będę miał jak ich wykiwać. Chociaż już jeden tu idzie. Ten śmieć, który mnie znalazł w szafce, tam stoi. Dobra, mogę stać na chwilę obecną przy tej marionetce. To jest akurat na plus.
Ty śmieciu, sprawdza wszystkie kurna te. Czyli przed nim nie mogę się ukrywać w lokerze. I guess mogę tu stać. Dopóki Mangle się nie obudzi i nie złapie mnie za dupsko. Bo objective mam wykonany. Muszę mieć na uwadze też tą Mangle. Nie wiem, jak ona roamuje. Albo on. Czy ty znowu idziesz sprawdzić tą szafkę? C. Kolega lubi sprawdzać szafeczki. Okej, to było risky. Dobra. Dobra, nie spierdalam. Miałem stąd spierdzielać, ale... Teraz ryski. Ryzyk fizyk. Po prostu jak mnie zauważy, spierdzielać przez drzwi. Byle jakie. Po prostu spierdzielać przez drzwi. Nie chować się w szafkach. Bo to mi kurna nic nie da. Kurde, ale to jest stresujące. Dobra, Mangle się też obudziła. Jest 4 AM. Kolego. Niech się te drzwi zamkną. Kozak. Powolutku, powolutku. Może się uda. To jest akurat dobre miejsce na czekanie. Już myślałem, że on tutaj będzie szedł. Czy to jest Freddy? To już nie jest bezpieczne. O ty śmieciu, będziesz... Co, gnoju, będzie... O, jestem tu... Pff, kurwa.
Dobra, last try. Last fucking, to jest ciężka noc. Te old animatrony są kurna ciężkie do ogarnięcia. Dobra, tutaj nie ma klucza. Szybko przebiegnę przez dining area, bo tutaj czasami się respią rzeczy. Tutaj nie ma. Na biurku przy wejściu też nie ma. Możliwe, że się znowu zrespiło u góry, ewentualnie w moim biurze. Czyli mam do czynienia ze wszystkimi starymi animatronami plus Mangle tej nocy. Czyli mam dosłownie zabawę piękną. Nie ma tutaj klucza. Nie jest dobrze. Nie zrespił się w dobrym miejscu. Się teraz kurna wszędzie zrespić. Cześć, Bonnie. Ślepa istoto. Ktoś mnie widział. Ale nagle stracił mną zainteresowanie? To Chica, okej. Dobra, otwarta. Znowu kurna próba przeczekania tego w biurze. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Bo jak Freddy się obudzi, to on mnie chyba stalkuje. W taki sposób, że wie, gdzie jestem i po prostu muszę uciec jak najdalej. Tylko tam też była Chica. Nie miałem szans jak uciec przez to. Stanie w biurze też nie jest zbytnio według mnie dobrym pomysłem, bo nie mam dużo szans na ucieczkę. Znaczy mam lewe, prawe drzwi oraz szafka, ale Bonnie sprawdza te szafki. Więc chowanie się w szafce raczej idzie do wykluczenia. Ten quest akurat jest o wiele łatwiejszy niż znalezienie tych 10 śmieci. Bo jeżeli już ogarnąłem te miejsca, w którym się prawdopodobnie respią rzeczy, to wiadomo, gdzie klucz może się zrespić. Co to było? To był Bonnie? To była Chica? Co to było? Coś tu przebiegło tam tym korytarzem. Możliwe, że to był Freddy, już się obudził, frajer. Co to jest? To jest Chica? Co to było? Mam już 4 AM. Dokładnie 4:20. Ona jest już czterech ich łazi po tym. Jak będzie 5 rano, nakręcę całkowicie tą marionetkę. I spierdzielam z tego miejsca, bo to nie jest bezpieczne miejsce. Freddy może nagle tu przyjść i mnie stalkować, frajer. Będę musiał pójść tymi drzwiami. Dobra, nakręcam marionetę, żeby mieć full. Być 100% pewien, że przeżyję tą godzinkę.
Come on, come on, come on. 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund. Potrzebnie kurwa nakręcam. Come on, come on. Wszyscy się zgromadzili w dining area. Nice, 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 nice. Przetrwać jeszcze tylko ten moment. I got this. And I'm fucking out. Mam nadzieję, że wam się podobał ten chaotyczny odcinek. Ja pierdzielę. Kurde, minusem jest to, że ja to jeszcze nagrywam o 2:00 w nocy, gdzie sąsiedzi mogą <laughs> marudzić na to, że krzyczę. To był Five Nights at Freddy's Fazbear Nights 2. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Widzimy się <laughs> jutro.